Dowiedziałam się na zajęciach na uczelni Pedagogium, że odbędą się warsztaty z młodymi Amerykanami, studentami. Byłam ciekawa, jak będą wyglądać warsztaty z naszą grupą na studiach, jaką będą miały formę, czego nas nauczą.
Widzimy, że nie tylko ja jestem taki, że tego nie potrafię, ale jest pełno osób dookoła, więc ważne, aby staram się, próbuję to robić. Nikt się ze mnie nie śmieje.
I gdzieś tam jeszcze się gubię. Myślałam mimo wszystko, że, że jest to trochę przereklamowane.
Takiego kopa daje, że coś wspaniałego.
Całe takie spotkanie taneczno-wokalne jest, jest jednym wielkim przełomem, przepracowaniem siebie. I to jest fantastyczne.
Tak się popłakałam jak małe dziecko.
Sam pokaz nie jest ważny. Ważne jest to, że będziemy razem, że będzie tak, tak together. <laughs>